Są dwa podstawowe pytania dzisiejszego odcinka. Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam was na kolejny odcinek Zniszcz ten dziennik. Wiecie, co zauważyłam? Że bardzo dużo stron zrobiłam z początku, a na końcu mam zrobionych bardzo mało, więc jakoś teraz się chyba bardziej zaangażuję w tą drugą stronę i będę trochę jak mangę czytać od tyłu i zobaczymy, co tam znajdę. O, jeszcze przypomniało mi się, że w poprzednim odcinku pamiętajcie, że uprałam tą kartkę, którą trzeba było wyrwać i włożyć do spodni. Uprałam ją i ona wygląda nawet całkiem nieźle, już wam pokazuję. Wygląda tak. Czyli w zasadzie trochę się porwała, tutaj jest o dziwo brudna z tyłu, ale to chyba przez paprochy, które miałam w kieszeni. Ale tak to w zasadzie jest całkiem czytelne, wszystko ładnie. Więc teraz zaczynając od końca. Ciekawą stroną jest ta. Pokryj tą stronę taśmą i utwórz jakiś rodzaj wzoru. Ja niestety nie mam takich fajnych taśm klejących jak wy, ale udało mi się <laughs> zebrać trzy różne rodzaje taśmy, które miałam w domu. O dziwo nie mam też malarskiej, już mi się skończyła, ale przecież miałam, więc teraz mam tylko trzy. Oczywiście power tape, podstawowa sprawa, potem dwustronna taśma i na końcu zwykła taśma przezroczysta, biurowa. Najpierw narysuję sobie mniej więcej wzór. Nie wiem, czy to w ogóle mi się uda zrobić taśmami, ale spróbujemy. Na pewno nie będzie takie super równe, ale przynajmniej będzie podobny kształt. Teraz ten kot zaczyna wyglądać jak Batman.
Okej, myślę, że pierwsze zadanie mamy zakończone. Jest kot obklejony taśmą. Teraz myślę, że można przejść do kolejnego zadania, które ogólnie jest na następnej stronie. I tutaj tak naprawdę <laughs> chodzi o to, żeby strzelać z ust jakimś płynem albo jakimiś płynami. Oczywiście najlepiej, żeby to były płyny kolorowe. Mi udało się zgromadzić tyle zasobów. Mam tutaj sos sojowy, sok pomarańczowy, nalewkę wiśniową i herbatę. Tak widzę teraz po kolorach, że nalewka wiśniowa i herbata w zasadzie powinny mieć ten sam odcień. Na pierwszy rzut na pewno pójdzie sos sojowy, bo <laughs> jest słony i będę chciała na pewno popić czymś normalnym. Będziecie mnie widzieć ledwo. O Jezu, już się boję. O, to będzie takie... Okej, dobra, dasz radę. O, ale to słone! Masakra! I w ogóle mam wrażenie, że wzięłam tego za dużo, bo to się tak zlewa, rozlewa i w ogóle. Dobra, zobaczymy. Zleję to troszeczkę na stół, potem i tak to wytrę. Uhu. Ble. To było obrzydliwe, więc teraz sok pomarańczowy to będzie pyszne. Ale chyba i tak muszę wziąć mniej do ust, bo tego jest strasznie dużo i potem się rozlewa. Wow, wszystko naokoło jest umazane. Świetnie. Tak jak zwykle robię różne głupie rzeczy, to to jest wyjątkowo głupie, naprawdę. Okej, teraz... No dobra, spróbujmy nalewkę. <laughs> A, te płyny się mieszają! Powiem wam, że to wygląda naprawdę źle. Muszę to zlać w końcu. Ale wychodzi całkiem ciekawy wzór. I teraz w zasadzie przez to, że było tyle płynów, to te kolory zlały się w jedno. Ale tak naprawdę moim zdaniem najfajniej wyglądał sos sojowy, więc może po prostu dam jeszcze parę takich mocnych kropli, żeby to się wżarło w tą kartkę. No nie muszę przecież tego robić ustami, to była tylko propozycja. Dobra, myślę, że zostawiłabym to w ten sposób. Wygląda całkiem pięknie, ale te płyny jeszcze tu będą ściekać i ściekać i ściekać i to trochę obrzydliwe. Tak wygląda skończone dzieło, podsuszyłam to trochę suszarką i możemy iść dalej. O, widzę, że tu przeszło trochę na kota w zasadzie, no ale co tam. Tu jest strona, na której trzeba przykleić jakąś stronę z magazynu, a i zaznaczyć słowa, które lubisz. Całkiem konkretne. Niestety to nie jest takie proste. Mam tu dwa wydania CD Action. Jedne są z Heroesami siódemką, A drugie są z Wiedźminem trójką. I obie gry bardzo lubię. I <laughs> nie wiem, na którą się zdecydować, ale może wytnę jakiś mały fragment z Heroesów 7 i jakiś mały fragment, który mi się spodoba z Wiedźmina trójki. Myślę, że z Wiedźmina to będzie ten moment. A jeżeli chodzi o Heroesów, jak widzicie, tutaj jest ten pan z okładki gry. Może po prostu sobie wytnę któryś ze screenów, bo siódma część Heroesów jest bardzo ładna. Jak śledzicie mnie na Snapchacie, albo na Facebooku, albo na Instagramie, to widzieliście właśnie, jak spamowałam różnymi screenami i takimi krótkimi filmikami właśnie z bety Heroesów 7. Mam dwa moje wycinki, spróbuję jakoś ułożyć. Teraz się zorientowałam, że na ciemnych stronach będzie mi trudno zaznaczać słowa, które lubię, bo będzie to mało widać. Myślę, że mogę spróbować czarnym flamastrem i zacznę od Heroesów. Jakie słowa mi się podobają? Podoba mi się na pewno Unreal. Zresztą, o, widać? Nie, nie widać. To będzie ciężkie. Ale sobie wybrałam. Dobra. O, tak będzie coś widać. Unreal, dlatego że Unreal Engine i ja bardzo lubię ten wynalazek, strasznie mi się to podoba. Okej, pozwolę zajrzeć niemal w koński zad. Zad też jest śmiesznym słowem, które bardzo mi się podoba. Tutaj sobie wypiszę je, na wypadek jakbyście nie widzieli. Jest Unreal, zad. Pytanie, czy naprawdę tego oczekujemy od Heroesów? I genialne spolszczenie, które też bardzo mi się podoba. Muszę je zaznaczyć. I tu jest, proszę bardzo, Heroesów. To są trzy słowa, które bardzo mi się spodobały w tym tekście. A teraz czas na dłuższy tekst z Wiedźmina. A w zasadzie tutaj jest tekst o grze w Gwinta, którą bardzo lubię. Zresztą przypomina mi Hearthstone, to nie jest wcale dziwne. A ja w ogóle lubię bardzo karcianki, więc to tym bardziej. Grał król w kulę, przesrał koszulę. Okej, tu wiem, że to słowo mi się na pewno bardzo podoba, bo król przesrał koszulę, więc to na pewno sobie zaznaczę. I to będzie jako pierwsze słowo. O, co dalej? Gwint. Gwint jest też bardzo fajnym słowem. Gwint. Gwint z Dzikiego Gonu nijak się ma do książkowej wersji krasnoludzkiej gry w karty, ale nie szkodzi. Nijak jest śmiesznym słowem. Jak? Nijak. Na potrzeby swej produkcji Redzi wykoncypowali karciankę kolekcjonerską o prostych zasadach. Na pewno Redzi. Redzi? Wykoncypowali też jest śmiesznym słowem. <laughs> Zaraz się okaże, że ogólnie zaznaczę prawie wszystkie.
Radzi wykoncypowali karciankę kolekcjonerską o prostych zasadach, w którą nauczy się grać każdy, kto zechce poświęcić jej chwilę i potem następne długie godziny na skompletowanie całej talii i ogranie wszystkich mistrzów z ich unikatowych kartoników. Kartoniki to jest też bardzo ciekawe słowo, które bardzo mi się podoba. Ciekawe, czemu nazwali to kartonikami, no ale okej. W prawdziwym świecie tutejszy gwint, no cóż, nie użyję tego słowa jeszcze raz, <laughs> raczej nie ma prawa bytu. Byt też jest całkiem śmiesznym słowem. Bytu. Jako że liczy się po prostu jak największa siła wystawionej do potyczki armii. Potyczka też jest śmiesznym słowem. A bez odgórnego limitu wygrywa ten, kto kupił, znalazł, wydarł z martwych rąk. Nie, tu nic. Pewnemu naczelnikowi więzienia najlepsze karty. Tutaj nie ma nic ciekawego. I dobrze, jak grać w pay to win, to tylko w innej grze. Pisz z długopisem w ustach. A! To nie miało tak być. <laughs> Ej, to się nie chce udać. Już wiem dlaczego, bo ta strona jest taka na maksa nierówna, tak jak to wszystko <laughs> na pewno przez to, muszę na coś zwalić. Wezmę grubszy kaliber. O, ale się napracowałam. Jeżeli nie widzicie, to kto wymyśla takie głupie zadania i czemu ja je robię? Są dwa podstawowe pytania dzisiejszego odcinka. Idąc dalej, mamy stronę Scrub This Page, czyli skrop, rysuj, pocieraj tą stronę. I akurat mam do tego idealną rzecz. Dostałam to w ostatnim fanmailu <laughs> i to jest pumeks kosmetyczny. Jeszcze nigdy nie tarłam strony pumeksem, więc zaraz się przekonam, jak to działa. W ogóle strasznie śmieszny pumeks, wygląda trochę jak gumka do ścierania. Taki ma kształt dziwny. Dobra, jedziemy. Czy to w ogóle coś da? O, coś słaby ten pumeks. Jest jaki straszny dźwięk, aż mnie ciary przychodzą. <laughs> Dobra, jeszcze zaraz spróbuję.
O, <laughs> to jest straszne i najgorsze, że to w ogóle działa. Ten pumeks się kruszy, to jest tak jakby... Kurczę, jak pianka poliuretanowa po prostu. Więc muszę wykoncypować coś innego. Mam tutaj kokosa, więc może to da jakoś radę. Zobaczymy. To zresztą jest kubański kokos przywieziony z Kuby. A, dobra, to już daje radę. Wow, to jest jakiś hak. Nawet udało mi się wyskrobać nazwę Kuba, ale nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. I może poprawię B. Średnio to wychodzi, ale przynajmniej udaje się rysować tym kokosem stronę. No słuchajcie, myślę, że kokos dał radę. Niestety teraz <laughs> cały stolik jest brudny, ale zaraz go wyczyszczę i jedziemy dalej. Przypomniało mi się, że miałam przykleić jeszcze tą stronę z powrotem. Tylko gdzie ją przykleję? Może ją przykleję po prostu na drugiej stronie tamtej strony. Tej. Jak słyszycie jakieś dziwne dźwięki z tyłu, to dlatego, że sobie trochę otworzyłam okno, bo jest mega, mega duszno. I przepraszam was za to, jak słyszycie jakieś karetki, czy inne tramwaje, czy inne takie rzeczy. Okej, więc ta strona jest z powrotem przytwierdzona. Chętnie bym zrobiła już tą stronę, ale jeszcze nie za bardzo mogę jej zrobić, a w zasadzie nie chcę, dlatego że tutaj mam jeszcze niezrobioną większość, więc potem będzie mi trudno je wypełniać, jak będę miała je poprzecinane, więc to zrobię innym razem. A tymczasem mogę zrobić bazgranie, w zasadzie takie mazanie sobie po stronie. Tak jak to by była jakaś książka albo jakieś czasopismo. I oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie zaczęła czytać w ogóle, co tu jest napisane. I ogólnie jest napisane, żeby tego nie czytać i że pewnie masz lepsze rzeczy do roboty i że możesz robić różne inne rzeczy, pranie jakieś, nie wiem, zadzwonić do mamy i tak dalej. To jest nawet nagrać siebie, jak śpisz. Ogólnie chodzi o to, żeby sobie cokolwiek rysować, mazać, pisać.
Trochę tych rysunków udało mi się zrobić. Tutaj są ludziki. Potraktowałam to trochę jak takie skały. Mam nadzieję, że dzisiaj rozwiążę tą stronę raz na zawsze. Oczywiście nie zamierzam rzucić strony, bo uważam, że to głupie, więc zrobię co innego. I to jest mój chewie. Mam nadzieję, że jak zwykle film się Wam podobał i że pokochaliście mojego Chewbaccę. Wiem, że nie był piękny, ale starałam się. <laughs> Więc oczywiście ściskam Was serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa! Grał król w kule, grał w król... <laughs> Nie mogę się wysłowić.